Siema wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka. I co, wchodzimy do klasztoru. Skoro już jesteśmy nowicjuszem. I mieliśmy się zgłosić do Parlana.
Witaj, nowicjuszu. Mam na imię Parlan.
Ja jestem...
On myśli, że to takie łatwe.
Nowicjuszem. To, kim byłeś wcześniej, nie ma znaczenia. Teraz jesteś sługą Innosa. Tylko to się liczy.
Dużo by mnie to kosztowało.
Wraz ze wstąpieniem do Bractwa Ognia, twoje wcześniejsze winy zostaną ci wybaczone.
Biedakowi można tylko współczuć. Dużo by mnie to kosztowało.
Niech Innos błogosławi i oczyści grzechy tego, który wstępuje doń na służbę.
Nigdy mi nie przyszło do głowy.
Co teraz?
Najpierw musisz wypełnić zadania nowicjusza.
Ścieżka cnoty jest długa i kamienista.
Będziesz pracował i służył klasztorowi.
Swoją ofiarę na rzecz klasztoru zanieś jak najszybciej Goraksowi.
Innos każe sprawiedliwie.
On już zadba, aby trafiła gdzie trzeba.
Powinien być mądrzejszy.
Kiedy to już zrobisz, porozmawiamy na temat twojej pracy tu, w klasztorze.
Dużo by mnie to kosztowało. Inaczej być nie może.
Aha.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Poszukuję oka Innosa.
Nigdy by mi nie przyszło do głowy.
Nie wiem, kto ci o nim powiedział, ale nikt nie ma dostępu do boskiego artefaktu.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Gdzie przechowywane jest oko Innosa?
Dowiaduję się o tym dopiero teraz.
Im mniej osób zna ten sekret, tym bezpieczniejsze jest oko.
Nikt nie chce wiedzieć.
Możesz sobie oszczędzić wysiłku i tak go nie odnajdziesz.
Czemu dowiaduję się o tym dopiero teraz? Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Muszę porozmawiać z dowódcą paladynów.
Lord Hagen nie przyjmuje nowicjuszy.
Przecież tylko pogłoski.
Jedynie my, magowie, mamy prawo się z nim widzieć.
Nie wiem, ty mi powiedz.
O.
I tak nikt nie.
W jaki sposób mógłbym służyć zgromadzeniu?
Dużo by mnie to kosztowało.
Najpierw musisz wypełnić zadania nowicjusza. Będziesz pracował i służył klasztorowi.
Żadna tajemnica.
Swoją ofiarę na rzecz klasztoru zanieś jak...
Kiedy to już zrobisz,
A, dobra. To już słyszeliśmy. To teraz na sam początek sobie zamknę tutaj drzwi, żeby było tak fajnie.
Sam tak mówię.
Idziemy zanieść temu Goraksowi ten posążek.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Chyba. Tak mi się zdaje. No bo co innego. Siema.
Czy mogę ci w czymś pomóc?
Mam tu posążek, który za sprawą Darona miał trafić do klasztoru.
Ach, szkoda, że tak cenny przedmiot przynosi zwykły nowicjusz. Jest to mimo wszystko świadectwo twego oddania sprawie Innosa. Możesz liczyć na mą wdzięczność, młodzieńcze.
Dziękuję.
Szukam noclegu.
Tu obok jest puste łóżko. Pierwsze po prawej stronie, zaraz przy wejściu. Możesz tam spać. Jeśli chcesz, możesz skorzystać z któregoś z nieużywanych kufrów. I pamiętaj, nie wchodź do komnat sypialnych magów. Nie wolno ci również wchodzić do biblioteki, chyba że uzyskasz pozwolenie.
Na czym polega twoja praca?
O, zajmuję się różnymi rzeczami. Przede wszystkim pełnię funkcję zarządcy i skarbnika. Doglądam również produkcji wina i zajmuję się zaopatrzeniem klasztoru w żywność. Jeśli będziesz czegoś potrzebował, znajdziesz to u mnie. Oczywiście za drobną opłatą.
Oczywiście.
Potrzebuję paru rzeczy.
Okej, ale jakby nie było, no to mikstury w każdych ilościach się nam przydadzą. Weźmiemy sobie to. Magiczna różdżka. Dylemat. <laughs> Premia many tutaj jest. Na razie sobie nie... Na razie nie będę tego kupował. Sprzedam ci to. Kilo sobie zostawię. Mieszek sobie zostawię. To ci sprzedam. Te wszystkie takie alchemiczne rzeczy sobie zostały, będą przydatne przy tworzeniu nowych zaklęć. Perła chyba też będzie potrzebna. A, teraz możesz wziąć. Akwamaryn zostawię. W cholerę kluczy, nie wiem po co, no ale niech już będzie. Zawsze mnie zastanawiało, co oni tak ugniatają. W sumie to chyba nie chciałbym wiedzieć. Dobra.
Dobre, a co złe.
To parlanie, dawaj questa.
Myślę o tym dopiero teraz. Ciągle to samo.
W jaki sposób mógłbym służyć zgromadzeniu?
Porozmawiaj z innymi magami.
To przecież tylko pogłoski.
Dostaniesz od nich zadania. Będę nadzorował twoją pracę.
Innos każe sprawiedliwie.
Kiedy wypełnisz wszystkie swoje obowiązki, otrzymasz pozwolenie na wejście do biblioteki, by studiować słowo Innosa.
Biedakowi można tylko współczuć. Ciągle to samo. Wszystko jest możliwe.
Czy masz dla mnie jakieś zadanie?
W końcu to była jego decyzja.
Tak, w rzeczy samej jest coś, co możesz zrobić dla dobra zgromadzenia.
Znasz.
Komnatom nowicjuszy przydałoby się porządne zamiatanie.
Trzymam się od tego z daleka.
Zajmij się tym.
Przecież to potrwa wieki.
Przecież nic nowego.
Chyba więc najlepiej będzie zacząć od razu, prawda?
Nie można na tym polegać.
Lulus.
To przecież tylko pogłoski.
Okej, I got this.
Nikt nie chce wiedzieć.
Mam miotłę. <laughs> Lecimy. Gdzie jest miotła?
O.
Posprzątanie wszystkich komnat zajmie wieki.
Nie znasz się. Czemu zamiatasz powietrzem? The fuck? What? Z.
Posprzątanie wszystkich komnat zajmie wieki.
O. Pitun. Emocjonujące. Dobra.
Posprzątanie wszystkich komnat zajmie wieki.
Może jednak przyda nam się lekka pomoc.
Ty też tu jesteś nowy, prawda?
Tak. Długo tu jesteś?
Od 4 tygodni. Dostałeś już kij do walki?
Jeszcze nie.
No to weź ten. Wszyscy nowicjusze noszą takie kije jako znak, że potrafimy się bronić. Potrafisz walczyć?
No cóż, miałem już kiedyś w rękach broń.
Jeśli chcesz, mogę cię czegoś nauczyć. Ale mam prośbę.
Co to za prośba?
No cóż, jeden z paladynów Sergio jest w tej chwili w klasztorze. Jeśli namówisz go, żeby ze mną trochę poćwiczył, to cię wyszkolę.
Zobaczę, co da się zrobić. Mam posprzątać komnaty nowicjuszy.
Wziąłeś spory ciężar na barki. Wiesz co? Pomogę ci. Sam nigdy tego nie skończysz. Ale naprawdę potrzebuję zwoju z czarem pięść wichru. Wiesz, miałem szczęście i pozwolili mi przeczytać o tym książkę. No i teraz oczywiście chcę wypróbować ten czar. Więc przynieś mi ten zwój, a chętnie ci pomogę.
Mam ten zwój? Szczerze wątpię. Nope. O, zmienię sobie pas.
Tak jakbym nie miał wystarczająco.
O. Szkoda, że ten pas się nie pojawia w tym. U bezimiennego. Fajnie by to wyglądało.
On myśli, że to takie łatwe.
Okej.
Hej!
Czego chcesz?
Jestem tu nowy.
Jestem tu nowy.
To widzę. Jeśli nadal nie masz pracy, porozmawiaj z Parlanem. On ci jakąś przydzieli.
Jestem tu nowy, prawie jak Gothic 1. Przypomniały się te czasy, kiedy na samym początku wszędzie się gadało, jestem tu nowy. Co on chciał od Sergia coś?
Ciągle to samo.
A tu mamy maga kolejnego.
To przecież oczywiste.
Czy mogę coś dla ciebie zrobić, mistrzu?
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Dla mnie? Nie, nie potrzebuję twojej pomocy.
To mi nie przyszło do głowy.
Lepiej pomódl się za szczęśliwy powrót wojowników Innosa, którzy udali się do Górniczej Doliny.
Nie wiem, ty mi powiedz. To przecież oczywiste.
Okej. Ale najpierw Sergio.
Inos z tobą. Słucham, co mogę dla ciebie zrobić.
Ino z tobą.
Mógłbyś poćwiczyć trochę z babo?
Dlaczego sam nie przyjdzie i o to nie zapyta?
Chyba jest nieśmiały.
Rozumiem. Dobrze, skoro to tyle dla niego znaczy, będę go trenował codziennie rano po 2 godziny. Przekaż mu, że zaczynamy o 5:00.
<laughs> O, współczuję.
Niech Innos oświetla ścieżkę, po której kroczysz.
Tak, dobra. Innosie, przyjmij do siebie swoje sługi, pobłogosław je i nie wiem, co jest dalej.
Modliłeś się za mych braci. Serdecznie ci za to dziękuję. Co mogę dla ciebie zrobić?
A co masz? O, to się przyda.
Podziel się ze mną swoim doświadczeniem i wiedzą na temat walki.
Kiedy walczysz, zawsze pamiętaj, by chronić się przed atakiem z tyłu.
No to dzięki za radę.
Niech Innos
Tak, fajnie.
Innos karze sprawiedliwie.
Okej.
Powinien być mądrzejszy.
Mam skąd wziąć pięść wichru.
Wcześniej czy później musiało się to...
Z tego co pamiętam, gdzieś się ją dostawało, nie trzeba było jej kupować. Ale nie pamiętam, gdzie się ją kupywało.
Hej, ty! Potrzebuję pomocy w sprzątaniu sal nowicjuszy.
Nieźle. Ledwoś przyszedł, a oni już zapędzili cię do sprzątania. Nie martw się. Ze mną było dokładnie tak samo. Dlatego właśnie ci pomogę. Głupio by wyglądało, gdybyśmy sobie nie poradzili.
O. Jesteś moim przyjacielem od teraz. Lubię cię. Ej, mam kij przecież.
Naprawdę myślisz?
Bua!
Tylko Innos wie, co jest dobre, a co złe.
Tak jakbym nie miał wystarczająco dużo problemów.
Kij musi być.
Trzymam się od tego z daleka.
Trudno. <laughs> Kij musi być.
Tak jest niewłaściwie.
A chwila, jedną rzecz sobie sprawdzę. 25 50.
Widzi i słyszy się to i owo.
O wiele lepsze to nie jest, no ale...
To przecież tylko pogłoski.
No.
Tego jest więcej, wierz mi.
Więcej ludziów do sprzątania.
Potrzebuję pomocy przy sprzątaniu sal nowicjuszy.
Oczywiście, że ci pomogę. My nowicjusze powinniśmy trzymać się razem. Ręka rękę myje, jeśli wiesz, co mam na myśli. Potrzebuję jednak 50 sztuk złota. W końcu muszę spłacić Parlana.
W porządku, już płacę.
Biorę się więc do pracy.
Jaki ton? A ty mi pomożesz?
Co mogę dla ciebie zrobić, bracie?
O, gnida.
On raczej też mi nie pomoże, a ty? A nie, on chyba też nie, bo pracuje.
Hej, ty!
Przynajmniej tak pamiętam.
Potrzebuję pomocy w sprzątaniu sal nowicjuszy.
Zrozum, zrobiłbym to, ale jestem naprawdę zajęty.
I don't care. Masz mi pomóc, gnido. Dobra. Tam ktoś był chyba. Sprzątał, tak mi się zdaje. O, ten tutaj, cwaniaczek się skrył. Myślałeś, że co, że nie zauważę?
Potrzebuję pomocy w sprzątaniu sal nowicjuszy.
Bracie, wiem dokładnie, o czym mówisz. Powiedziałem ci już,
Aha, okej. <laughs> Sry. No kurde, nie odróżniam. I tak nad wszystkimi piszę nowicjusz. Oni też mi nie pomogą. Od kogo ja ten pięść wichru dostawałem, nie mam pojęcia.
Potrzebuję pomocy przy sprzątaniu sal nowicjuszy.
Czy będę jedyną osobą pomagającą ci w pracy?
Nie, już ktoś mi pomaga.
A więc i ja do was dołączę.
O, spoko.
Hej! Co? Co się stało? Nie widzisz, że właśnie przeprowadzam niezwykle skomplikowany eksperyment?
Nie chcę przeszkadzać.
Już przeszkodziłeś. Ej, cóż, mów czego chcesz.
Praca.
Czy masz dla mnie jakąś pracę?
Tak, potrzebuję pewnych roślin do moich eksperymentów, a dokładnie muszę mieć ogniste pokrzywy. Wystarczy 7 kwiatów. Przynieś mi je, proszę. Ach, i jeszcze jedno, zapodziałem gdzieś recepturę magicznych mikstur. Jeśli ją znajdziesz, będę dozgonnie wdzięczny.
Mam te pokrzywy?
Mam dla ciebie ogniste pokrzywy.
O, fajnie.
Doskonale. Przydadzą mi się w badaniach.
O!
W zamian weź ten swój pięść wichru, na pewno okaże się pomocny.
No, okaże się pomocny.
Czy mógłbyś przyrządzić dla mnie jakąś miksturę?
Jak na nowicjusza jesteś strasznie impertynencki. Wracaj lepiej do swoich obowiązków. Wszystko, czego potrzebujesz, możesz kupić u Goraksa.
Nope. Już u niego kupiłem wszystko. No tylko 3 mikstury. Fuck. Dobra. Czas nam się skończył, także tutaj gdzieś robię save'a. Tutaj. I żegnam się z wami, trzymajcie się, na razie.